Jestem sasem nazywany, lecz bardziej jako ino uznany, zawsze w twarz lany. Ze mnie się naśmiewają i w poważaniu mnie mają. Mam już tego dość, a wszystkiemu winny jest ten gość. Zemstę mu przysięgam, lecz najpierw po żyletkę sięgam. Dzisiaj go zabiję i se z niego pogniję. Robię ciasto i biegnę przez miasto. W końcu cię znalazłem i nową technikę wynalazłem. Błyskawic masa rozwali każdego grubasa. Co to miało być, daj mi w spokoju żyć. Mój mały głupi braciszko, jesteś za słaby, bo nie jesz rany, ani ciasteczek zamiast porzeczek. Zmień swoje postępowanie i wtedy nawal mnie w ba.
Hej kaszalocie ty i zibocie. Co to było? Co tak zawyło? Co tak ze mnie gniło? Katon Hosenka brzydka twarenka. Kaszalocik i ci woko, bo nie jesteś spoko. Przegrałeś i tacz frajerze, witaj w kaszaltoerze. Ale mnie pocisnął, że aż mi dwa pryszcze wycisnął. My go nie macamy, tylko sztorchamy. Owaliłem i tacza, muszę iść do sracza. Elo kaszalocie ty głupi młocie, z Itaczem wygrałeś, bo cheatowałeś. Oto zaboza lubi jeść arboza i często szoka o mnie goza. Sojton soj szocha stara cię nie kocha. Moja siła jest kosmiczna. Chyba raczej komiczna. Zaraz cię wykończę i z tą gadką skończę. Wytyfy zaraz zjedzą mnie psy. Przeżyłem no i zwyciężyłem.